Boisz się? Zaśpiewaj ze mną. Za górami leży las. 7 strachów mieszka tam. O! Nie chcą pić i nie chcą jeść. Tylko straszą cały dzień. Gdzie te strachy, gdzie? Nie boimy się, nie. Ja się nie boję, ty się nie boisz, on się nie boi, ona nie boi się. Nie! Tada! I po strachach.